Dzień dobry, witam wszystkich. Marcin Wrzas z sezonu się kłania. Chciałem przekazać troszeczkę więcej informacji w tym filmiku. W pierwszych słowach chciałem bardzo wszystkich przeprosić, moich fanów, ludzi, którzy mi kibicują, którzy mnie wspierają, jeżeli chcą się kontaktować ze mną przez Facebooka. Jestem nastawiony do bardzo anty. Korzystam ze swojego fanpage'a tylko w celach takich jak ten, czyli żeby przekazać jakieś ważne informacje, żeby pomóc fundacjom, czy odwdzięczyć się moim sponsorom za pomoc okazaną mi w przygotowaniach i ogólnie w życiu. Odkrywam dopiero, o co w tym całym głównie chodzi. Wiem, że mogę dostawać wiadomości, co jest dla mnie dużym sukcesem. Niestety ciężko mi jest odpowiedzieć wszystkim na ich prośby dotyczące jakichkolwiek tam rzeczy, także bardzo Was przepraszam. Nie chodzi o to, że Was ignoruję, czy Was traktuję jakoś pokrętnie, tylko po prostu ciężko mi jest, rzadko używam internetu w kategorii właśnie zaglądania i tak to wygląda. Błądem jest to na pewno, ponieważ wszedłem któregoś razu na swoją skrzynkę odbiorczą i skontaktował się ze mną kolega, który wylicytował pas, który zdobyłem w 2007 roku w Federacji SKS. To pas Mistrza Świata walk na zasadach K1, na zasadach orientalnych. Pas ten zdobyłem na gali mojego dawnego promotora i menadżera w walce z Jala Gulajem. Pas ten został bardzo wysoko zlicytowany, gdzie każda złotówka z licytacji tego pasa poszła na pomoc dla Fundacji AST, Fundacji Tara i dla dzieci z Kozienic. Wchodząc przez przypadek na właśnie skrzynkę odbiorczą w moim fanpage'u, kolega, który to zlicytował, zaproponował, że odda ten pas, aby jeszcze raz móc go zlicytować, aby jeszcze raz móc w ten sposób pomóc, czy zwierzakom, czy dzieciom. Powoduje to mnie tylko po prostu emocje, które powodują płacz. Po prostu, no mi wczoraj przyjechał do mnie do WCA wczoraj z żoną i z dziećmi, no to jedyne co to łzy się po prostu tylko do oczu, nawet teraz, w momencie, gdy do Was mówię, po prostu się cisną, że są jeszcze tacy ludzie. To po prostu tylko daje mi siłę i ludziom, którzy w ten sposób podchodzą do tego jak ja, że jeszcze nie jesteśmy na straconej pozycji, że jesteśmy wszyscy na tyle silni, na tyle godni do tego, żeby zrezygnować z dóbr doczesnych po to, żeby pomóc potrzebującym. To jest naprawdę fantastycznie, bo nic chyba tak nie dowartościowuje człowieka jak bezinteresowna pomoc i rezygnacja z dóbr doczesnych dla kogoś innego. Także chciałem bardzo mu serdecznie podziękować. Jestem jego oddanym dłużnikiem do końca życia. Chciałbym, żebyście też docenili to i jeszcze raz wzięli udział w licytacji, ponieważ znów każda złotówka z licytacji tego pasa, który jest dla mnie bardzo ważnym pasem, ale którym ja już się nacieszyłem. Ja emocje z tym pasem związane mam w sercu, mam w głowie. Dużo ludzi brało udział przy tym, abym ten pas zdobył.
Ale teraz, biorąc pod uwagę, że są ludzie mi przychylni, są moi fani, którzy, dla których będzie na pewno takie trofeum jakimś wyznacznikiem ich kolekcji, będzie fajnie, gdy zostanie wysoko i znów będzie można pomóc. Także bardzo proszę o mądre, przede wszystkim mądre licytowanie, mądre branie udziału w tym, aby omijali tą licytację wszystkie kurwa balasy i mitomani, którzy wrzucając posty na swoich stronkach związane z pomocą, czy ludziom, czy zwierzętom, chcą na ten sposób wybić się, wypromować się, zrobić sobie lajki. Dla mnie takie osoby są zwykłymi kurwami, nie mają żadnego prawa do egzystencji. Także proszę o całkowite omijanie tych licytacji i nie poniżanie się w moich i w oczach innych ludzi. Bo my chcemy pomóc, a nie się wypromować. I o to bardzo proszę. Licytację proponuję od rozpoczęcia od 500 zł. Jest to kwota, która, mam nadzieję, nie wystraszy, a spowoduje, że będzie można naprawdę dużo pomóc. Chciałem bardzo podziękować wszystkim tym, którzy mi pomagają. Chciałem podziękować wszystkim sponsorom, którzy na tą chwilę pomagają mi w przygotowaniach do walki na gali KSW Road to Wembley, czyli firmie Extreme Hobby, firmie Terrorium, firmie EHS, firmie Czesio, firmie DSF, Skuteczni Net, którzy, dzięki którym się z Wami kontaktuję, firmie Spawtech i panu Jarosławowi Raszce, wszystkim firmom, no wszystkim, które mi pomagają. Chciałbym bardzo pozdrowić wszystkich tych, którzy pomagają zwierzętom, którzy pomagają dzieciom, że no, bez Was ta licytacja też nie miałaby sensu, także bardzo wszystkim dziękuję, bardzo wszystkich pozdrawiam. Jeżeli kogoś pominąłem, to pominąłem po prostu ze względu na emocje, a nie o to, że o tym nie pamiętam, tak? Chciałem podziękować bardzo klinice MT Clinic za to, że mnie naprawiła, bo jest naprawdę cudownie. Chciałbym pozdrowić bardzo Adriana z Warszawskiego Centrum Atletyki, który mi pomaga. Chciałem pozdrowić mojego fizjoterapeutę Fabiana i Kamila Smolińskiego. Chciałbym pozdrowić Adama Macieja Maciejewskiego. Adaś, ty wiesz dlaczego. Będzie super na pewno już my się o to postaramy. Pozdrawiam wszystkich, dziękuję i do zobaczenia.